Siemano mordy, witam was na dzisiejszym filmie. Chciałbym was zaprosić od razu na wstępie do zostawienia łapeczki w górę oraz zasubskrybujcie Matrunera i wystąpię u niego w następnym odcinku za 4000 łapek w górę, także zostawiajcie teraz łapeczkę. Tak więc mordeczki, łapeczka w górę i subskrypcja, a ja was zapraszam do oglądania.
Hej siemanko, z tej strony matruner.pl. Dzisiaj jest ze mną...
Kicek!
Witamy was w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że zostawiliście łapencję, bo dzisiaj, słuchajcie, idziemy do bazy Friza. No i zobaczcie, jesteśmy tutaj pod bazą, gdzie właśnie ostatnio budowaliśmy bazę, sekretną bazę dla Mini Majka. Oczywiście, jeśli podobają wam się takie filmy, to koniecznie zostawcie łapencję w górę. Mam nadzieję, że subskrypcja z dzwoneczkiem zostawiona, a my idziemy do Friza, słuchajcie, bo Friz już na nas czeka. No mieliśmy się spotkać dzisiaj akurat, więc słuchajcie, zbudujemy dla niego sekretną bazę, więc chciałbym, żebyście oczywiście tutaj zostawili łapencję i zobaczymy, co Friz robi. No ale chwileczkę poczekać musimy tutaj, okej. Halo? Friz, jesteś? Stary, o, czekajcie.
Siemano, siemano. Już wchodźcie, wchodźcie.
O, cześć! Cześć Friz, stary, siemanko!
Siema.
Co tam?
O, siema, Friz.
Ale macie super tą swoją bazę macie, ale elegancko.
Siema.
Co tam, stary, robisz?
No. A właśnie, kurde, powiem ci, że tak, zmieniłem trochę bazę Minimajka, bo ja sobie chcę tutaj u siebie bazę zrobić.
No.
Minimajka baza była w poprzednim odcinku, na który bardzo serdecznie zapraszam, mordeczki. No i tutaj ogólnie to tak wygląda, to jest tak rozkopane, nie? Jak na razie.
Wow, to wy wszystko rozwaliliście, no dobra, stary, wow.
Więc tak. Przyjechała ekipa budowlana, rozwaliliśmy razem z nimi i teraz po prostu pomyślałem sobie, że moglibyśmy u mnie coś porobić. Nie wiem, pomógłbyś?
Dobra, Friz, powiedz mi, ile będzie łapek w górę pod tym filmem? Jak myślisz, Friz?
No 4000, no, standardowo, normalnie.
Dawaj. 4000 łapek w górę, no i słuchajcie, Friz pojawi się w kolejnym odcinku, więc koniecznie zostawiajcie subskrypcję, łapencję w górę. Ale masz fryzurę różową, stary, ale elegancka.
No wiadomo, dziękuję bardzo.
No ale super. Dobra, słuchajcie, to co? Myślicie, że możemy zbudować tę sekretną bazę? Tylko stary, czekaj, ja muszę tutaj wziąć Game Mode 1. No i powiedz mi, co możemy schować w tej sekretnej bazie, żeby nikt nie ukradł. Jak myślisz, co możemy
Komputer, mój komputer, bo on ostatnio sobie sprawiłem nowy komputer. Miałem już kilka doniesień, że ktoś planuje mi go ukraść, wiesz?
Co ty gadasz? Friz, to dawaj, Friz, dawaj na górę, chodź, pokażesz, gdzie ten komputer masz.
Dlatego muszę schować komputer.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, chodź za mną.
Podlecimy, pokażesz nam. Chodź.
Dawaj za mną, tutaj po tych schodach.
Ale jesteś super, naprawdę, masz takie superanckie tutaj w ogóle tą bazę, elegancko, wow. W ogóle moi widzowie na pewno ciebie lubią, Friz, więc...
Patrz, tutaj.
Wow, ale fajny komputer.
Wow. O kurczę, kto tutaj, Mini Mike czasami tutaj nagrywa? Na tym komputerze?
Czasami sobie pogra, czasami coś ponagrywa, jak widzisz, tutaj kamera sobie ładnie stoi, także tutaj ogólnie też mamy nasz pokój nagrywek, tak.
Wow, w ogóle w tym... Stary... I kamerkę macie tutaj faktycznie, dobra.
No.
Stary, to ja biorę, wiesz co, ten komputer i będziemy musieli go, słuchaj, ogólnie gdzieś schować, więc to już w sekretnej bazie.
Dobra, to bierz.
Okej, więc myślę, że możemy podlecieć do tej twojej sekretnej bazy, tylko...
Mhm.
Naprawdę, moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z Frizem, więcej odcineczków właśnie z bazy tutaj, sekretnych baz, no, Friza, Minimajka, trąby, może trąby by było spoko zrobić.
Może Tromba właśnie będzie chciało, bo on też coś tam mówił, że ma do ukrycia, wiesz? To myślę, że tak 4000 łapek i będzie baza Trąby.
Okej.
Co wy na to?
Ja bym był...
Okej.
Moim zdaniem bardzo dobry pomysł.
No i super.
Dobra, dobra. Słuchajcie, to co, zaczniemy może tak samo jak u Mini Majka może zrobimy, tylko będzie to bardziej, powiem wam, no do ukrycia troszeczkę parę rzeczy. Słuchajcie, ja mam taki plan, że zrobimy tutaj takie mini schodki.
Mhm.
Mini schodki.
O, no dobra.
Okej, dobra, patrz. Tutaj będzie coś takiego. Ja bym chciał, żebyście tutaj zrobili taką ściankę w ogóle, żeby tutaj nic nie było, że cała z drewna była.
Dobra, nie ma problemu.
Okej, dobra, to ja tutaj, słuchajcie, zrobimy...
Ja się może wezmę za środek.
Dobra, dobra, to ty rób środek. Ja tu chciałem wykombinować jedną magiczną rzecz. Słuchajcie, Secret Gate, słuchajcie, sekretny...
Co to jest?
O stary Friz, ja ci zaraz to pokażę. Torch lever, słuchajcie, to będzie bardzo, bardzo sekretne.
O kurde.
Patrzcie. No stary, powiem ci, że to będziesz zadowolony. Będziesz mega zadowolony.
Ja ogólnie dziękuję bardzo za pomoc, nie?
<clears throat>
Bo po prostu jak usłyszałem to, że chcą komputer mi wykraść, to się załamałem trochę, ale widzę, że to...
Pewnie masz dużo filmów nagranych, co?
No, dużo filmów, dużo, wiesz, takich prywatnych rzeczy i to po prostu... Rozumiesz, o co chodzi, tak? Sam jesteś youtuberem, sam to ogarniasz i nie chciałbyś, żeby ktoś ci grzebał w plikach, tak?
No kumam, kumam. No kumam, kumam, stary, no. No jasne.
Także zostawcie dla Matrunera 4000 łapeczek w górę, jeszcze trąby, coś się uda nam może ukryć. Znaczy zrobić bazę dla trąby, żeby sobie ukrył rzeczy, bo
Dokładnie, dokładnie. Okej.
nie są przelewki, to nie są przelewki.
Okej, patrz. O, czekaj, czekaj, stary, jak to się robi? Jak to się robi, żeby to było... Kicek, ty pamiętasz może? Czekaj, bo tu zrobimy taką ściankę.
Jak co?
Taką ściankę, o. I tutaj postawimy coś takiego. I jak? Działa czy nie działa?
Nie wysuwa się nic, wiesz?
Nie wysuwa się nic. O kurcze. Ty, no to musimy jakoś to wykombinować inaczej. Słuchajcie, zrobimy taki cyk-myk, że będzie... O! Dobra, mam pomysł. Zostaw, zostaw to, Kicuś. Okej, patrzcie, będą tutaj specjalne, specjalne, słuchajcie, schowek, gdzie będzie trzeba tą pochodnię kliknąć.
Okej.
Wtedy dopiero ujawni się po prostu przejście, więc to będzie...
O kurde, bardzo ci dziękuję za pomoc, stary. Nie wiesz, ile to dla mnie znaczy.
O, stary, no nie ma problemu, stary, nie ma problemu. Co się robi dla starych kumpli? Okej, więc coś takiego. Friz, słuchaj, powiedz mi, jak tam twoja baza?
Mhm.
Czy dobrze wam się tam mieszka, czy co tutaj?
Powiem ci tak, jest gitara, fajny basenik jest, naprawdę można się zrelaksować, wiesz?
No, no, no.
Jest fajnie. Trąby się strasznie podoba, jeszcze się na siłkę dzisiaj poszedł zapisać, właśnie dlatego go teraz nie ma.
No.
Ja chyba tak samo pójdę coś na siłeczkę, bo przez ostatni czas powiem ci, że troszkę, wiesz jak to jest, to masa się nie zgadza, tak? Jest troszeczkę mi się przytyło, ale zbijemy to fajnie, może się uda fajną formę zrobić.
No. A ty przypadkiem nie miałeś jakiejś tam diety, czy coś takiego? Chyba było na odcinku.
Miałem keto, to było keto bez węglowodanów, ale już przestałem i normalnie mogę sobie szamać słodycze, właśnie dlatego trochę mi się przytyło, wiesz?
Wow. I co? Schudłeś? I schudłeś, stary?
No na keto tak, na keto tak. Powiem ci, że schudłem.
Okej.
Było to ciężka, ciężka dieta, powiem ci, stary, bo naprawdę nie można było ani słodyczy, ani nic takiego, wiesz, z węglowodanami i było ciężko.
Kumam, kumam, no.
No nieźle, stary, no to nieźle się wziąłeś za siebie. No podziwiam, podziwiam, bo ja szczerze to też powinienem iść na dietę. Słuchaj, zobacz, jaki mam tutaj brzuch już duży. Ale to na spokojnie może.
No właśnie patrzę.
No co?
<laughs> Możemy razem pójść na siłkę.
Co? Friz? Friz, co?
Ale to nie jesteś z tym sam, tak? Możemy sobie razem pójść na siłkę.
Dobra, dobra, to może pójdziemy sobie. O kurczę, jakieś dźwięki, stary, ten komputer już tutaj zaczyna świrować, bo słyszałem, że on, kurczę, tu jakieś powiadomienia wysyła. Czekajcie, ja muszę to ogarnąć, bo już kończę tutaj akurat tą część. Dobra, i tu będzie ta pułapka, tylko
O, super.
Matruner, ładne wykończenie.
zaraz coś zobaczymy. Piękne, piękne, ładnie. Słuchaj, bo to dla Friza naprawdę trzeba elegancko zrobić. Słuchaj, patrz Friz, to będzie tak.
Mhm.
Kliknij na tą pochodnię. I to jest zabezpieczone.
O kurde.
Teraz nic nie przejdziesz, stary, teraz nic nie przejdziesz, a weź, kliknij na tą pochodnię i spróbuj przejść.
O stary! Co to są? Jakie to jest... O, ale się jaram, ty!
<laughs> No to koniecznie musi być zostawiona łapencja, słuchajcie, dla Friza się spodobała ta baza, ale spokojnie, to dopiero początek.
O kurde!
Ja mam jeszcze jeden pomysł, więc no, myślę, że to będzie gitarka, naprawdę, stary, będziesz zadowolony.
O, ale się jaram. Pierwszy raz widzę takie coś na oczy, wiesz? O kurde.
No, no,
Nie no, teraz to już się nie będę chyba bał o mój komputer, naprawdę.
no, stary, patrz, teraz zrobimy taką pułapkę, że jeśli ktoś będzie chciał tutaj wejść, to się, słuchaj, spadnie na niego piasek, zasypie po prostu go piasek i tyle będzie z niego, więc...
O kurde, będę musiał Trąbie o tym powiedzieć, bo Trąba będzie w szoku. I tak jak mówię, 4000 łapek w górę i robimy dla Trąby.
No.
Mordeczki, musicie się postarać, musicie tutaj Matrunerowi zostawić masę łapek w górę, żeby to wypaliło, bo naprawdę Trąba będzie w niebo wzięty. Kurde.
Pewnie, stary, patrz, tu jest coś takiego. Mamy tutaj piaseczek, zobacz, postawimy sobie jedną rzecz, będzie to sekretna, słuchajcie, płytka naciskowa.
Mhm.
I uwaga, uwaga, co najlepsze, co ta płytka zrobi. Na razie nie, ale uwaga, uwaga, chwileczka, jeszcze chwileczka. Okej. I patrz na to, patrz, Friz, patrz na to.
Patrzę.
Patrz, tu.
O kurde.
Stary, jak ktoś tutaj wejdzie, patrz, od razu go zamyka. Od razu go zamyka.
O cię panie.
I żeby wyjść, to... No, mówię ci, patrz. Coś takiego, rozumiesz to?
To muszę swojej kobiecie powiedzieć, żeby tutaj przez przypadek w to nie weszło, bo to byłoby lipa totalna, <laughs> żebyś mnie jej nie zamknął, bo jeszcze mi się przyda.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, patrz. Tutaj, <laughs> tu będzie coś takiego, że drugie pomieszczenie, no i ktoś, kto będzie chciał wejść tutaj, no to uwaga, uwaga, tutaj już będzie naprawdę, będzie z nim kiepsko, no ale uwaga, patrzcie.
Mhm.
To będzie tak, ktoś wchodzi sobie tutaj, zamyka go, nie? On mówi, o nie, co się stało ze mną?
No.
Później przechodzi do kolejnego pomieszczenia, ale tutaj już będzie, słuchaj, czekaj, muszę na razie te światła powywalać, no bo mi troszkę przeszkadzają.
Dobra, nie ma problemu.
Kicek ładny wystrój zrobił, prawda? Ale, dobra, patrz, tu będzie coś
No, mi się też podoba.
Dziękuję.
takiego, coś takiego, coś takiego.
<laughs>
I uwaga, tu będzie to samo, tylko że już nie będzie widać tego na ziemi, stary, to nie będzie z piasku.
Mhm.
To nie będzie z piasku, proszę bardzo.
O kurde.
Patrz, okej, dobra.
I patrz, stawiamy to może o tak, tutaj, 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 tutaj i teraz gate'a. Czekaj, Friz, już ci pokazuję, jak to ma wyglądać. Patrz, tu i tu.
Mhm.
Nie, czekaj, czekaj, ja źle trochę zrobiłem to. To jest deska, a tutaj ma być płytka naciskowa.
Mhm.
Proszę bardzo, wejdź. Friz. Co jest? Nie zadziaławszy? Czekaj, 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 ja muszę to wykminić.
Ale spokojnie, damy radę, damy radę.
Damy radę. O, teraz powinno zadziałać. O, nie, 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 nie. Tutaj ma być deska. Uwaga i gate. Stary, i teraz spróbuj ty.
O kurde.
Spróbuj wejść.
O stary! Wow! Ale jazda!
No nieźle, co? No, elegancko.
Jazda bez trzymanki, totalnie.
Ale co najlepsze, stary, tutaj będzie coś takiego zrobionego, że jeśli ktoś wejdzie, to spadnie na niego, słuchaj, piasek. Rozumiesz to?
O kurde, to na pewno zniechęci włamywaczy.
Dokładnie, dokładnie, tylko czekaj.
A
Autentycznie.
może zrobić takie coś, fejkową lawę, czyli fejkową lawę, czyli wodę.
Aha, fejkową lawę, może to jest dobry pomysł, stary. Czekaj, czekaj, musimy wykminić, bo tutaj by było trzeba... Dobra, stary, to jest dobry pomysł. Możemy tą fejkową lawę zrobić, że...
O kurde.
O, No, Kicek to naprawdę mi tutaj dużo pomaga.
Ale masz pomocników, stary. Masakra.
Kicek to jest naprawdę genialny zwierzak, słuchajcie, więc zostawiajcie łapencję dla Kicka, specjalnie dla Kicusia.
Miło mi.
No i czekaj, czekaj, patrz, tutaj wejdzie się, to powinien iść
Mhm.
Masz matruner, trzymaj fejkową lawę.
redstone.
A raczej wodę.
Ja mu podam.
Redstone. Patrz, tutaj powinien być redstone, więc...
Okej.
Trzymaj tą fejkową wodę, wiesz?
Ale fejkową lawę, no już nie będziemy tacy złośliwi, żeby po prostu woda była lawą, nie? No bez przesady.
No tak, racja, no dobra, dobra.
Dobra, wejdź na tą płytkę tutaj. Próbujemy, czy redstone leci. Jest, leci, dobra. Więc teraz tak, wystarczy to jakoś się przekopać do góry. No i zaraz już będzie można tutaj podłączyć to wszystko. Okej, patrz, Friz, słuchaj.
Masakra, jak ja na to patrzę, stary, to ja nie wiem, nie? Ja się tak cieszę, że ja cię poznałem, że mi tak pomagasz.
Jak ty na to patrzysz, to to jest chyba twoja najlepsza ta baza.
No.
Autentycznie.
No, stary, no to zobacz, że...
Naprawdę. Może jakiś odcineczek się jeszcze by z tej bazy bym trzasnął na swój kanał. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Albo w sumie nie.
Matrunera.
Nie chcę pokazywać włamywaczom.
Można jeszcze bardziej zrobić ten.
<laughs>
Można jeszcze bardziej to ukryć i tego dropera zrobić przytajnionego.
No.
Patrz, czekaj. Muszę znaleźć.
Czekaj, ale to jest przytajniony?
Nie, czekaj, to jest dispenser.
O, i patrz. Lawa. I uwaga, wrzucamy lawę tutaj. Okej, i ciekawe, czy to zadziała. Nie, to jest podajnik, a dropper.
To nie, to patrz.
Dozownik.
O, teraz włóż do tego, włóż do tego.
Ale to ma być dozownik.
Tak, to jest dozownik.
No włóż.
Okej, dobra, to jest dozownik, tylko tutaj to musi być. Okej, i teraz słuchajcie, lawa, lawa, patrzcie na to, patrzcie na to. I co?
I co, leci?
Dozownik czy podajnik? Czekaj.
Nie, to mi wyrzuca.
Dispenser.
Czekaj, czekaj, czekaj. A jest coś jeszcze innego? Jest dropper i jest co? Kicek!
A teraz? A teraz? Czekaj, a teraz?
Dozownik. Podajnik. Dobra, podajnik spróbujmy. Podajnik. Okej. Czy to zadziała, stary?
Masakra.
To jest dozownik, więc no to powinien dozować jakąś tam objętość, ale wyrzuca po prostu, wiesz? Dlatego spróbujmy z podajnikiem. Nie wiem, gdzieś tu jest podajnik.
Mi się wydaje, że podajnik chyba może być, wiesz?
To jest najgorsze, że to właśnie te rzeczy są strasznie do siebie podobne. Okej, patrz.
Tak, tak.
Nie, też wyrzuca, co jest? Może to po prostu woda, patrz. Woda. Wody. Okej. Spróbujmy wodę do podajnika. Okej. I teraz? No wyrzuca, stary, wszystko wyrzuca.
Co się stało, ty?
Coś się zwaliło, słuchajcie. No to nie wiem, czy teraz to będzie miało sens, ale spróbujmy jeszcze raz z dozownikiem. O! O, i mnie topi, stary, ja się bym tutaj utopił, tylko muszę podlecieć i o! Dobra, to będzie działać, słuchaj. No dobra, moi drodzy, to słuchajcie, to będzie wyglądało w taki sposób, że mamy tutaj sekretne przejście. Okej, tutaj możemy je wyłączyć. Friz, możesz zademonstrować. Proszę bardzo.
Tak, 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 nie ma problemu.
Jeśli chcesz przejść, to proszę tutaj ciebie.
Dobra, ja już przechodzę.
O.
O,
O, jest
Wypuśćcie mnie.
zamknięte.
wyłączone. Wyłączone, no.
Tak.
Dobra, to ja cię włączę. Czekaj, o, teraz. I można tutaj przejść, stary.
O, i działa.
Okej, tutaj zróbmy tylko taki cyk-myk, że zablokujemy tutaj, żeby było można sobie przejść.
A matruner, a może zrobimy jeszcze tak, że z drugiej strony można to zamknąć.
O. No to słuchaj, no to stary, tutaj, nie wiem, pochodnią albo dźwignią. O, patrz. Widzisz?
O, i działa.
I teraz można zamknąć sobie i jest spoko. Dobra, tutaj ktoś będzie sobie wchodził.
No i super.
Zróbmy tutaj jakieś takie o, że po prostu nie będzie mu łatwo. O kurczę, ja jestem zamknięty. Wystarczy tylko podskoczyć i wychodzi się od razu, więc jest spoko.
Mhm.
Tutaj kolejna rzecz, ktoś kto wejdzie, patrzcie, od razu wodą się zaczyna topić, zanim ucieknie, no to trochę czasu mu minie.
Wow.
No tutaj będzie miał problem, może tutaj jeszcze tabliczkę wsadzimy, żeby ta woda nie wypływała aż tak bardzo daleko.
Mhm.
O, dobra. I wtedy jeszcze walniemy tutaj. O, nie, nie, tutaj musimy. No dobra. Więc coś takiego. No i słuchajcie, myślę, że to by było spoko. No i teraz słuchajcie, to co najważniejsze, co mamy do ukrycia. Zrobimy tutaj ukryty, słuchajcie, komputer. Tylko jeszcze musimy zrobić sekretne, uwaga, uwaga, nie wiem, jakieś przejście czy coś takiego. Czekaj, czekaj, czekaj.
Przydałoby się właśnie, no.
O, tu będzie szkło, patrz. Stary, jak ktoś będzie ci się wkradał, to patrz. Możemy zrobić jeszcze tutaj ukrycie. Proszę bardzo.
Mhm.
O.
Czyli to jest takie trochę lustro weneckie.
Tak, to jest lustro weneckie, że po prostu...
O kurde.
No. O kurczę, no to mi się troszkę tutaj zamknęło mnie.
No.
O nie.
O nie. Dobra, o. I patrz, z tej strony widzisz wszystko, a z drugiej strony nikt ci nie widzi. Wiesz?
Faktycznie. O kurde, jaka magia, ty.
No. No, stary, to patrz, tutaj możemy zrobić coś takiego w samym wejściu. O, tutaj, patrz. Pyk, pyk. I uwaga, uwaga. Czekaj, z tej strony trzeba zrobić. O, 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 o. I zobacz.
Ale jazda, stary.
I teraz z tamtej strony normalnie wszystko widać, stary. Prawilnie, zobacz. O, kicek sobie chodzi, tam gdzieś pobiegł. O, friz.
Faktycznie.
No.
O, stary.
No to czekaj, jeszcze zrobimy tutaj przejście. Może, o, tutaj.
A jak to w ogóle wejść? Bo nie wiem.
Jak ktoś będzie secret, uwaga, sekretne przejście, to zrobimy z tego może. O, dobra. Patrz, friz, zobacz, zobacz, friz. Tutaj będzie normalnie przejście i będzie można przez to sobie przebiec. I uwaga.
O ja pierdziule.
I tutaj. I tutaj jeszcze jedno. Więc naprawdę jesteś tak uzbrojony, że nikt ci się tutaj nie wkradnie, stary.
Dajesz gwarancję?
Nikt.
Na pewno, stary, bo to jest ważne.
No jasne, stary, patrz, nikt ci nie ukradnie. Tu masz wszystko, widzisz. Gdzie kto jest, więc tutaj możesz przejść. Stary, dawaj, przejdziesz i cały ten tor i zobaczymy, czy ci się uda.
Dobra.
Uwaga, uwaga, moi drodzy, więc od samego samiuszkiego początku może tutaj ci dam tabliczki.
Dobra, to czekaj. Od samego początku, tak?
Bo zobacz, chodź stary, tu do mnie.
Dobra.
Dobra, nawet ci, słuchaj, spróbuj ukraść komputer, zobaczymy, czy ci się uda.
Mhm.
Okej, także Friz, jesteś podejrzany o to, że chcesz ukraść swój komputer, więc stary, zaczynaj, możesz schodzić, jesteś tak jakby włamywaczem i zobacz, jakby włamywacz tutaj wchodził.
No dobra. Okej, zobaczymy.
Okej, zobaczmy. No o stary, tutaj jest wszystko pozamykane.
Powiem wprost. Ja już bym się tutaj zatrzymał, naprawdę. Jakbym takie coś zobaczył, to bym nie wiedział, nie? No ale dobra, powiedzmy, że mi się udało.
No jasne, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze zrobimy coś takiego, patrz, to już w ogóle będzie ciężej. O, czekaj kicek, bo mi tu kicek trochę przeszkadza.
Mhm.
Okej.
Okej, i patrz stary, o, teraz spróbuj to znaleźć, nie wiem.
O kurde.
No, zobacz. Tutaj musisz wejść i co, znalazłeś pochodnie?
No jest, jest.
No to kliknij na nią prawym przyciskiem. Jeszcze raz, stary. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Czekaj.
Kliknąłem.
Czekaj, bo tam chyba, tamta pochodnia nie...
Już.
Tamto kicek zniszczy, no. To... O, patrz, stary, otworzyło się.
Teraz...
Widzisz?
Mhm. No, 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 widzę, widzę, widzę.
Otworzyło się, to teraz możesz sobie przejść na spokojnie.
Dobra, jestem.
Przechodzimy. No, friz, dawaj dalej. No. I okej, tutaj jesteś zamknięty, stary, no.
No i tutaj automatycznie. O, ale to działa. Dobra, idź dalej.
No. Idź dalej, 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 dalej. Zobaczymy, co się z tobą stanie.
O, woda. O kurde.
O, stary, czekaj, ja muszę na Game Mode 3 oglądać.
O.
O, patrzcie, friz siedzi i teraz jak podskoczy, to tylko woda, patrzcie, od razu się zaczyna stopić.
O kurde. Wow.
I co? Stary, wychodź, bo się utopisz.
O kurcze.
Okej.
No, Mini Mike to już by dawno. Jemu chyba takiej bazy nie robiliście, nie? Z wodą.
Nie, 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 on miał troszkę mniej.
To dobrze, bo by się utopił i...
Nie, jemu nie.
To by się utopił.
Okej. I zobacz, co byś teraz zrobił?
Kurde.
No szukasz przejścia, no i znalazłeś, nie? Tutaj przez ścianę.
Dobra. I co kolejną rzecz? Co byś zrobił? Gdzieś tutaj szukał, nie wiem.
Ja już bym tutaj się zatrzymał, autentycznie. No chyba, żebym tutaj...
Powiedział, że nic... Powiedziałbyś, że tutaj nic nie ma, a do końca nie tak łatwo.
Nic tu nie ma.
Zobacz, stary, tutaj jest komputer, więc jeśli byś pochodził trochę po ścianach, to znajdziesz komputer. No dawaj, zobaczymy, czy cię uda.
Mhm.
No, stary, patrz. Nie.
Kurde.
No. No, no, no.
Mogę sobie podlecieć, czy nie?
Nie, nie, nie. Myślę, że nie.
O kurde. To powiem ci, że...
Stary, znajdujesz tutaj ścianę, patrz. O, obróć się w drugą stronę, tak jak... O, nie w tą, w tą, idź prosto. O, masz tutaj, idź teraz i w prawo.
Mhm.
Szukaj po tej ścianie. Patrz, stary, i znalazłeś swój komputer, zobacz, on jest ukryty, ukryty naprawdę, nikt ci go nie znajdzie, więc Friz, stary, jeśli byś chciał z nami wystąpić, no to musi być dużo łapeczek w górę.
O kurde. Autentycznie.
Ile tak myślisz?
4000, mówię, że 4000 twoje widzowie zostają, występuje w następnym odcinku, albo budujemy też takie coś dla trąby, bo trąba też ma coś do ukrycia, także no, polecam zostawić łapeczkę w górę, mordeczki.
Dobra, także moi drodzy, ja jestem matruner.pl, był ze mną kto dzisiaj?
Friz.
Kicek!
Friz i Kicek, także słuchajcie, jeśli chcecie kolejny odcinek jakiś z Frizem, koniecznie zostawiajcie łapencję w górę i widzimy się w kolejnych filmach, także do usłyszenia, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i hejo!
Siema.